Cześć, to ja Erwin, witajcie na kanale Erwinomania. Dziś zmiana i duża, bo mam nową półkę i dużo nowych rzeczy i otwieram nowy dodatek Shrouded Fables i będzie bitwa Pecharunt kontra Pecharunt. Pecharunt to jest nowy Pokemon z Paldei, który jest przywódcą lojalnej trójki, czyli Munkidori, Okidori i Fezandipiti. Więc zaczynamy. Te Pokemony są nowe, jeszcze ich nie ma w Pokemon Go, więc <laughs> nie szukajcie. Mm, fajny obrazek z tłuma. Jeden, dwa, trzy. Mm. Pierwszy i już cała lojalna trójka zebrana. To jest pierwszy i tu jest nasz Pecharunt. <laughs> Wygląda jakby za Loli w lesie alolańskim. Dobra. To jest jedna ekipa. Za chwilę otworzymy drugą. Kiedy, kiedy już ben, kiedy już dostarczy mi E T B K, to go nagram. Będzie E T B K. Oj, booster spadł. O, już jest. To jest booster z drugiej ekipy. Raz, dwa, trzy. Jest booster z Petrapem. O, oprócz Fezandipiti. I kto zacznie? Niech zacznie ekip. Mamy ekipę lojalnej trójki i ekipę ten Petruma. No to za, zacznie lojalna trójka od Munkidori. Pierwszy booster z nowego dodatku.
Fajn, fajny holo boosteru. Energii, energia mroczna w hologramie. Absol, Houndoom, Rowlet, Sraksure, Niskster, Koles Tenaki i Weltal. Genesect w rewersie, fajne rewersy się pokazały. Horsey w rewersie, fajny. Zoroark holo. Hologramy zmienili i bardzo fajne. Teraz ekipa Petruma. Też booster z Monkey Dory. Trawiasta energia, nie holo. Joltik. Drowsy. Horsey. Golbat. Deciue. Sliherwing. Xerot. Manciso to jakiś nowy. Varum w rewersie. I Weltar znów w rewersie. I Monkey Dory E X. No, y, Petrum zdobywa pierwszy punkt. Y, y, y. Petrum. No. Petrum prawie jest lepszy od lewego. Teraz Lojana trójka z Okidoi. Tylko włożę w koszulki mopę. Monkey Dory. Ale te K to są te tabletki, co Petrum daje, co Petrum daje yy, pre, trenera, do trenerom, żeby ich opętało.
Dobra. I booster. Waleczna energia. Golbat. Aksef. Sneasel. Furfrou. On ma kilka form w Pokemon Go, można mu zmienić. Valkyl. Ewolucja Sneasela. Nixker. Genesect. Berwat w rewersie. Persian. Persian e, Full Art i Dusknoir. Ale Persian idzie ten już, już do koszulki. Joanna Trójka zdobywa większego punkta, bo to full art, a to jest zwykły dziś Jax. I teraz ekipa Petruma też z Okidori. Jeden punkt dla, dla każdego. Waleczna energia w rewers. Sluf, Zubat, taki pluszakowy, Dusclops, Ku, Kufent, o właśnie tym, Biny Mocy, Mocy? Właśnie tym Penta, e, Petrum Mocy? Mocy Penta, Haron Mot, Jane, Sect, R, U, Poke, Vital A. Dobra. Jest drop, Joltik w rewersie i Zoroark Holo. Drugi punkt dla Petruma. Trafił A C S Peca. I teraz Joanna Trójka ma ostatnią szansę, żeby przebić, ale już chyba nie przebije. Że P T. Chyba że trafią dwa pod rząd, to mogą ten. Mroczna energia nie w rewersie. Inkay, Joltik, Drowzee, Horsea, Xerix, Machont, Kyurem, tego nie widziałem w ogóle. Akademia Nich, to jest szkoła w Paldei. Dusknoir w rewersie, Golbat w rewersie i Kolder taki w fularcie. Dualna trójka, same fularty, a drużyna Petruma musi pokonywać tymi zwykłymi. I teraz Petrum mają remis, więc Petrum może to przebić swoją wygraną. Wodna energia, Aksef, Sneasel, Furfrou, Darklix, Chrobat, Nikademi Atnich, Genesect, Kolestacti w rewersie, Blondmon Ursaluna w rewersie i Dusknoir Holo. Ogłaszam remis. Dualna trójka wygrała Persanem i Kolers Lorestacti w fularcie, a drużyna Petruma Munkidori E X Poke i Poke Vital A. I, i szybciej zdobywała drużyna Petruma, ale remis. Dziękuję. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Zachęcam do innych odcinków i wtedy, kiedy wyjdzie E T B z, te, z, doda- z tego dodatku. I dziękuję. Pa.